Iwano Frankowski to jedno z miast na zachodzie Ukrainy, które zaatakowały wojska rosyjskie. Właśnie tam z kamerą był nasz wysłannik Marcin Tulicki, i usłyszał z ust dziecka słowa: Nie chcę umierać. Mała kwitosława ma też przekaz skierowany bezpośrednio do Władimira Putina. My, my się. i. Obudziliśmy się, czekałam i nagle słyszę mocne uderzenie. Przestraszyłam się. Wybiegliśmy na korytarz, żeby uratować się przed bombami. Tak było cztery razy. My wyszli, z chaty. Było tak cztery razy. Cztery razy wybiegaliśmy. Postanowiliśmy wyjść z domu. Zabraliśmy naszego kota. Zabraliśmy wszystko, co było niezbędne. Ubraliśmy się, założyliśmy kapcie, kurtki. I pobiegliśmy, żeby uratować się przed bombami. Pobiegliśmy do schronu. Co krzyczałaś, że nie chcesz umierać? Bojały się. Bojały się. Co z Bałam się, to się spełniło. Bardzo nie chciałam umrzeć. I to się spełniło, bo bardzo tego chciałam. Chciałam przeżyć. Płakałam, bałam się. Bo mi było sumno, mi było straszne. Ja. Ja nie mogę Nie mogę przekazać tego słowami, że nam udało się zabrać kota, zabrać prawie wszystkie rzeczy i przyjechać do babci. I my tak. Przyjechali do naszej, do naszej, do A co ty chcesz Co chcesz przekazać Putinowi? chcę przekazać Władimirowi Putinowi, że my jesteśmy pokojowym narodem i niczemu nie jesteśmy winni. My nie wyjmiemy w to.